Jako pierwszy głos zabiera premier Mateusz Morawiecki. Bardzo proszę.
Przed nami najważniejsze wybory od lat. Z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, z drugiej strony Prawo i Sprawiedliwość. Z jednej strony rząd Donalda Tuska, z drugiej strony partia Tuska. Zobaczcie, jak się Polska zmieniła. Od pracy po dwadzieścia osiem złotych za godzinę do minimalnej pięć złotych za godzinę. Za Platformy był pięćset minus, osiemset minus. Na minus można było liczyć. I warto też podkreślić, że nasz rząd podniósł wiek emerytalny, a rząd Donalda Tuska obniżył wiek emerytalny. I warto też podkreślić, że nasz rząd będzie przyjmował nielegalnych imigrantów i nie będzie pieniędzy na trzynastki, na czternastki. Głos na Tuska, który chce odebrać osiemset plus. Tak długo jak będzie rządził rząd Platformy, Polska jest jak niezdobyta twierdza. Tylko rząd Donalda Tuska jest gwarantem godnego życia Polaków.
Krzysztof Bosak, bardzo proszę.
Wolność dla Polaków, godne życie, życie we własnym kraju.
Joanna Scheuring-Wielgus, bardzo proszę.
Lewica to ekipa ludzi do przezywania siebie nawzajem. Głosujcie na Lewicę.
Głos ma w tej chwili Donald Tusk, bardzo proszę.
Tak się zastanawiam, Mateusz, co się z tobą stało, jak prosiłeś mnie o sto milionów. Wyglądałeś na człowieka spokojnego i, i przyzwoitego. I nie dziwię się. My proponujemy dwadzieścia milionów plus pięćdziesiąt milionów plus. Będziemy w przyszłości dawali sto milionów plus od stycznia. T V P jest jedynym źródłem informacji. Zobaczycie tam naprawdę bardzo poważne decyzje.
Krzysztof Maj, bardzo proszę.
Chyba świeżości w polskiej polityce, P O i PiS, lista numer jeden, tacy jak wy.
I Szymon Hołownia, bardzo proszę.
Nie macie państwo takiego wrażenia, jak oglądacie tę debatę, że to jest lepszy świat dla moich córek albo trzecia kadencja PiSu?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Rozpoczęli już teologię gównianą. Bo to się nie na, to nie jest tak, to jest, to jest teologia gówniana.